Hej, cześć, siemano, witajcie, Kamil Nikodem z tej strony i powiem wam, że wstałem dzisiaj wcześnie rano i co, zaraz będę wychodził, jeszcze muszę się ogolić, także gotowe. Nie jest dobrze, bo przed chwilą właśnie, no jestem teraz na przystanku, ale jak szedłem na przystanek, to właśnie jechał mój autobus, który był przyspieszony o 2 minuty i no nie zdążyłem na niego niestety. Tak jak wam mówiłem, one czasami właśnie jeżdżą szybciej. No a kolejny mam dopiero za godzinę, więc nice. <laughs> Więc wracam, no bo co? Bez sensu, serio. Trochę się wkurzyłem, bez sensu. Lol. Nie lubię się spóźniać na te autobusy. Znaczy, jeszcze spóźnić się na autobus to jeszcze jeden pies, ale jak on przyjeżdża na przykład za wcześnie, no to... Wstałem tak wcześnie, bo miałem jechać na korki, a że ten autobus przyjechał za wcześnie, no to na niego nie zdążę, a kolejny mam za godzinę z kawałkiem i pisałem właśnie przed chwilą do tej dziewczyny, z którą mam korki, no i ona niestety wyjeżdża, dlatego umówiliśmy się tak wcześnie, a po moich korkach ona za chwilę wychodzi i jedzie sobie gdzieś, nie wiem. Także no niestety korki będę miał dopiero w środę. Super. Trudno się mówi, ja to wracam do domu, idę spać. <laughs> Nie wiem, co będę robił, chyba serio pójdę spać, bo no przez cały tydzień w sumie wstawałem tak wcześnie i jeszcze nie miałem ani chwili dłuższego snu do 12 na przykład. Jednak jestem na matmie, z mamą przyjechałem, także właśnie idę na matmę. Let's go! Także się udało, słuchajcie, i jednak dzisiaj mam matmę. Bardzo dobrze, bo trzeba chodzić na korki. Więc widzimy się za godzinę. Ja już jestem po korkach, ale widzicie to z tyłu, co się tam dzieje? Pada deszcz, a w zasadzie to leje. Więc niezbyt dobrze. <laughs> Deszcz to jest rzecz, której nienawidzę. Serio. Może być śnieg, może być wszystko, ale jak jest deszcz, to jest masakra. Nienawidzę, jak się jest wszystko mokre i wszystko się lepi. Bo nie oszukujmy się, jak jest deszcz i jest wszystko mokre, no to wszystko się lepi. Więc no słabo. Więc rowerka raczej dzisiaj nie biorę, bo no to już jest zbyt gruby temat. Jeszcze w zimie rower, jak dla mnie spoko. Jak się ciepło ubierzecie, no na rower można iść w zimie, czemu nie, ale w deszczu i jeszcze w zimie, no to to już jest przesada. Więc no niestety Idę zaraz na jakiś tramwaj i jadę chyba do domu, bo serio nawet mi się nie chce nigdzie iść. No, w takim deszczu nie. Deszczowy dzień równa się zły dzień. Dzień bez roweru również nazywa się zły dzień. Więc dzisiaj double kill, jeśli chodzi o zły dzień, bo ani nie mogę sobie wziąć roweru, no w sumie mogę, ale że nie lubię deszczu, to nie będę brał roweru, bo to się mija z celem moim. Słabo, nie mogę się w ogóle wysłowić, bo śpiący jestem. <laughs> Po łatwie wyszedłem i spać mi się chce, bo wstałem dzisiaj rano, w sumie przez cały tydzień wstawałem strasznie rano, a też się strasznie późno kładę, dlatego chce mi się spać. I właśnie odjeżdża mi tam tramwaj, o. Jedynka, super. Powiem wam, że nie wiem, czy w ogóle nie zalałem czasem mikrofonu przed chwilą, bo widziałem, że cała góra kamery jest totalnie mokra i w szparkach od mikrofonu też była woda, także nie wiem tego. Idę aktualnie schować się do galerii, bo czekam na mamę, która mnie zabierze, bo nie chce mi się samemu jechać do domu autobusem, bo on jest za 2 godziny, więc nie ma to totalnie sensu. Jest dzisiaj niedziela i co się okazało? Handlowa, bo normalnie galerie wszystkie działają i po prostu wam powiem, że tłum, jaki jest w tych galeriach aktualnie, to jest jakaś masakra. Poszedłem na ostatnie piętro, myślałem, że może uda mi się uciec od wszystkich ludzi tutaj, a jednak no niestety nie. No, na ostatnim piętrze tutaj są najgorsze sklepy, a bo jedzenie jest właśnie w tej galerii na samym dole znowu, tak dziwnie. Właśnie dlatego też nie lubię tej galerii jeść tutaj, bo tam na dole od razu wchodzi się z przejścia podziemnego, a tutaj też jest milion osób, więc patrzcie. No więc niestety nie udało mi się, więc wszędzie są tutaj ludzie, a znowu w tej galerii nie ma tak, że są jakieś siedziska i można sobie posiedzieć, także będę musiał chwilę pokrążyć, ewentualnie wejść do jakiegoś sklepu. Mój aktualny telefon, jakiś dziwny Huawei Mate 20X. Gruba różnica. Patrzcie w ogóle na to, nie ma tutaj kamery do selfie, uwaga. Cyk. I już jest. Grube. Mam questa, słuchajcie, a mianowicie mojej mamie rozładował się kluczyk do samochodu, a samochód ten otwiera się tylko tak dotykowo albo po prostu z pilota i nie da się wsadzić kluczyka do środka i nie może go zamknąć, a jest na środku na mieście i idę właśnie po taksówę i jadę do domu, żeby było szybciej, bo jadę po drugi kluczyk, który ma dobrą baterię, prawdopodobnie. I wrócę z tym kluczykiem i przyjadę dać go mamie.
Bo nie da się zamknąć kompletnej fury. Także mocna sprawa, mocna sprawa dzisiejszych samochodów. Jak widzicie, technika i nowoczesność wcale nie jest taka dobra. No ale dobra, czekam tutaj gdzieś na taksówę, bo ma przyjechać gdzieś tutaj. No i będę leciał szybko do domu po kluczyk drugi. Także mocna sprawa, dobra spontaniczna akcja. Dobre.
Dzień dobry, to pan?
Dobry? Tak, tak.
Do Kiełczowa, tak?
Do Kiełczowa.
I z powrotem?
Do Kiełczowa i z powrotem, dokładnie. A to pan tak cały czas jeździ, bez żadnej przerwy? Że tak powiem, czy zawsze?
Nie no, przerwy się jakieś tam robi, no.
Mhm.
Jak jest potrzeba, no to...
Znaczy chodzi mi bardziej, czy po prostu cały czas są klienci, czy...
Aha, czy raczej są.
Gruba akcja wam powiem. Idę właśnie po drugi kluczyk i zaraz z powrotem jadę do Wrocka. Słuchajcie, obrót sprawy taki jest, że samochód się jednak odpalił i no już zapłaciłem panu taksówkarzowi i po prostu pojechał, a ja no jestem w domu. Trochę słabo, bo jest aktualnie godzina... Która jest w ogóle godzina? Nawet nie wiem. Jest aktualnie godzina 14 i mogłem być jeszcze sobie na mieście, a tak no to jestem już w domu, więc trochę słabo, ale przynajmniej taksówą się przejechałem. <laughs> Śmiesznie, także mocne, mocne to było, wam powiem szczerze, grubo. Ale się odpalił samochód, więc dobrze. No a ja co? Rozbieram się w takim razie i... No i to wszystko, no bo co? Wszystko już ogarnięte, a nie będę jechał teraz z powrotem do Wrocławia, bo to nie ma totalnie sensu. Autobusem po co? Trudno. Dzisiaj w ogóle trochę zagmatwany dzień, bo znowu jestem we Wrocławiu i w sumie umówiłem się i idę do takiego fajnego parku, który widzieliście w sumie we wczorajszym vlogu. I właśnie się tak zastanawiałem, co tam się będzie działo. I okazało się, że będą tam takie iluminacje świetlne i takie grzybki. No zresztą zobaczycie. I właśnie tam w sumie jadę. Ale aktualnie stoimy sobie w ogóle w korku, takim długim korku, patrzcie, serio, mocno. Jedziemy przez jedną ulicę, od Grunwaldu do pod Dominikańską, od 15 minut, patrzcie na ten korek. I właśnie zazwyczaj jak vloguję i we vlogach zawsze jak wracam rowerem w tamtą stronę, to ten korek, który właśnie widzicie, to właśnie to jest ten korek, w którym właśnie teraz stoimy. Także mocny, mocny materiał. Patrzcie na to, sam parkuję samochód na autoparku. Mocny materiał, słuchajcie, patrzcie, jak kręci kierownicą. Mocny.
I zaraz z powrotem zakręci, uwaga. Cyk. Koniec. I sobie sam parkuję. Good. Dzisiaj tak chaotycznie trochę vloguję, bo jest taki też chaotyczny dzień. W ogóle niespójny, strasznie spontaniczny. I aktualnie jestem w ogóle w galerii. Byłem w toalecie w sumie tak jak zawsze w tej galerii. No i czekam sobie na mamę. I zaraz idziemy chyba na rynek na chwilę. W sumie nie wiem, ale zobaczymy. Idę właśnie do Parku Staromiejskiego i trochę w ogóle mam mokrą kamerę, obiektyw, ale to nieważne. I bo się tam umówiłem i zobaczycie zaraz, co tam będzie, bo tam są takie kozackie iluminacje świetlne, już nawet stąd widać trochę. I mocny materiał, słuchajcie, bo oświetlam się od stojących samochodów tutaj w korku, także mocne. Całkiem dobry pomysł z tymi samochodami, że tu stoją w koreczku, nice. Nie był to zbyt dobry pomysł umawiać się tutaj pod Teatrem Lalek. Wiecie czemu? Zobaczcie na to. Bo rozładował mi się telefon i zanim jeszcze mi się rozładował, czyli to było mniej więcej 3 godziny temu, umówiłem się tutaj pod Teatrem Lalek. No i niestety, no odszukać się tutaj będzie ciężko. A tam? Więc mocno. Udało się, odnalazłem mnie, więc jesteśmy, zaraz lecimy. W tym tłumie wcale to nie było takie łatwe. Tutaj jak widzicie Dominika, o, ją już znacie, szkoda, że nie przyszła w t-shircie, a tutaj Karolina. Ogólnie to nie vloguję tutaj tak super często, bo tu wszędzie jest super ciemno, a oprócz tego, że jest super ciemno, to jest też super dużo ludzi. I to tak fest dużo, a dodatkowo jest niezłe błoto tutaj. Ja mam jeszcze białe buty i dużo ludzi ma białe buty, więc pozdrawiam tych ludzi, którzy mają białe buty tutaj, bo serio może być to ciężkie, bo to jest po prostu, można powiedzieć, gnój. Naprawdę. Bo dzisiaj padał deszcz i jest jeszcze tutaj ziemia, więc jest masakra. Jest to, słuchajcie, trochę ciężko vlogować, bo jest tu dosyć ciemno, więc mało będzie raczej stąd materiału, no więc właśnie nie nagrywam aparatem, bo wiadomo, aparatem to można cokolwiek nagrać, a na kamerze no to niestety słabo, ale fajnie to wygląda, tylko no masakra jest, jeśli chodzi o tych ludzi, serio. Jest ich tutaj taki multum. O, teraz dobrze mnie było widać. Włączę nagrywanie, włączę światło tu. I coś nie widać.
Chciałabym powiedzieć, że bawię się tutaj przednio. Zabawa jest niesamowita.
Mordo, mów głośniej, bo cię nie słychać, bo to jakieś dzieci płaczą.
Nie ruszaj się! Wiele atrakcji.
Zobaczcie, Dominika robi zdjęcie stąd, a tam stoi Karolina, a tutaj są ludzie. To się raczej nie uda. <laughs> Mocy, tutaj w ogóle te zdjęcia są masakryczne, bo to jest masakra ludzi. Nienawidzę robić zdjęć w takich miejscach, bo to w ogóle nie wychodzi, serio. To jest masakra, nie zdjęcia. A zobaczcie, tam jest karuzela. O tam. A cała ta kolejka idzie właśnie do tej karuzeli. Nice! <laughs> Wyszliśmy już, słuchajcie, ogólnie, bo no tam jest taki tłum, zresztą zobaczcie tutaj. No i się tam nie da robić fotek, bo każdy po prostu się wpycha w foty, także Photoshop będzie używany przy zdjęciach, bo serio, na każdym zdjęciu weszło jakieś dziecko albo ktoś z dorosłych, także no ciężko jest tam zrobić fotę. Fajna sprawa, fajna, że tak powiem, rzecz, no ale gdyby to jednak było dłużej, dajmy na to, nie wiem, choćby tydzień, to to by się rozłożyło w czasie i na przykład w tygodniu byłoby mniej osób, a teraz tutaj jest masakra. Patrzcie na te pasy.
Ja na patrz, na pasach stanę.
Mocny materiał. A chodzi ci, że tutaj w tym przejściu?
Tu na lewo.
A no to są tam. Tam są przez cały rok w sumie. O, tutaj jasno nie potrzebuję mojego oświetlenia już. Także bardzo dobrze. Lubię chodzić takimi ulicami, gdzie na górze jest światło, bo jako vloger nie muszę mieć swojego oświetlenia, mimo że i takie mam. Jezu, co one tam robią tyle czasu? Stoję tu już, włączyłem i wyłączyłem kamerę i włączyłem ją znowu, a i dopiero teraz idą, zobaczcie. Uwaga! Jest choinka. Także słuchajcie, ta choinka nie jest wcale tutaj. To jest tylko odbicie. Ta choinka jest tak naprawdę tutaj. Robienie zdjęć wcale nie jest takie łatwe, jak widzicie. Bo niestety te paski od aparatów to jest masakra. Powinno się zrobić tak. Czekaj. Czekaj, i to sobie podniosę. Dobra, podniosę sobie tutaj. O, o, o.
Nie.
To jest właśnie życie fotografów, modelek, kto wie.
Co?
No to jest mocne.
Dama, chodź tu do mnie bliżej. Będziemy niewyraźne, ale... Bombko, możesz się nie ruszyć? Ja?
Ale słuchajcie, mocny materiał. Dobre foty robiliśmy. Takie przy tych obręczach do roweru. Robiliśmy takie fajne foty, dlatego się rozebrałem. Nie jest w sumie jakoś bardzo zimno, jest całkiem ciepło, szczególnie to podczas co robiłem to naprawdę masakra.
Ale musisz być trafić.
Jesteśmy teraz na placu Nowy Targ. Jeszcze tutaj nie byłem we vlogu i patrzcie na to. Moim zdaniem w ogóle ona wygląda lepiej niż nawet ta na rynku. Serio, zobaczcie na to. Bo ma takie fajne prezenty tutaj. I moim zdaniem jest nawet ładniejsza i taka właśnie bardziej przyjazna, taka fajna, kolorowa, niż ta właśnie na rynku. Naprawdę mi się bardzo podoba, serio. Jest kozacka. Powinna ta stać na rynku, a tamta tutaj. <laughs> Naprawdę. I właśnie robiliśmy sobie tutaj fajne foty i bo każdy z nas ma aparat, także wiecie, jest to mocne. O, ale fajna, patrzcie jaka fajna parasolka. Jakiś kozak, bo ja nie jem cukru od roku, więc mordo, może jakiegoś maczka.
To zjadłabym coś niesłodkiego. Zjadłabym cokolwiek, Boże. Nie.
Drwala.
Czekaj, ja muszę moje 1646 żabsów wykorzystać. Ciekawe, jak wyjdzie. Coś tak na bok. Ale dobra, to stań przodem do mnie tutaj.
Ej, serio, patrzcie jak to fajnie wygląda.
Tu przodem do mnie, no.
Ale kozak. Totalny sztos. Karolina właśnie robi jej zdjęcia. W sumie co chwilę każdy robi sobie nawzajem. Bo tak jak mówiłem wcześniej, właśnie każdy ma aparat, więc każdy robi sobie nawzajem foty. Mocny materiał. <laughs> Dobry dzionek dzisiaj. Zaraz chyba jedziemy na jakąś dobrą szamkę, bo każdy już jest w sumie trochę głodny. Zobaczcie tutaj content. Content idę ponagrywać. Będę miał coś dobrego do wrzucenia na YouTube'a. Jesteśmy w ogóle właśnie w rynku. Idziemy na jakąś dobrą szamkę do McDonalda, na dobre fryteczki. Znaczy w sumie to ja, one idą jeść loda. Przy -5 stopniach, także mocny materiał, ale ja idę sobie zjeść coś ciepłego jednak. Patrzcie, jaka panda tutaj jest. Jesteśmy właśnie, słuchajcie, w Maczku. Zobaczcie, jaki tu jest tłum. W sumie tak jak w całym Wrocławiu aktualnie. Drwalik będzie jedzony, słuchajcie. Ostry, ostra wersja i najlepsze fryteczki na świecie. Jeśli ktoś lubi, zostawia łapę w górę oczywiście. I drwalik. Będę już go jadł drugi raz? Nie jest on może jakiś super przepyszny, ale naprawdę dobry. Moim zdaniem spoko, warto zjeść. Czekam na nie, bo one cały czas jeszcze czekają na żarcie. Natomiast mój drwalik popularny, więc przyszedł szybko. Także smacznego, jeśli też ktoś je, ale dobry. Kozak. Już pojedzone. Nice. I już przyszły one też.
Jeśli ktoś z was już chce nieaktualne już koordynaty Damiana Kordasa, to był tam przed chwilą, szedł i patrzył się, bo mi zawsze statyw wystaje z kurtki i się na mnie patrzył, bo w sumie ja się patrzyłem na niego i tak przyszliśmy tak.
Nie.
W sumie mogłem go zapytać, żeby coś powiedział do vloga, ale nie zrobiłem tego. Wróciłem do domu.
Vlogmasy codziennie o 8 rano przez cały grudzień na kanale Kamil Nikodem. Kamil Nikodem.